No jebany Denis.
Cake phone case.
Ej, kosę trafiłem, kosa! Ej, bayonet fade! Bagnet fade! Bayonet fade! Mam kosę. No ten teges, nie? Bayonet fade. Słyszałeś?
Chuja.
Normalnie. Mam bayonet fade. Bayonet fade.
Tak.
Ciekawe, ciekawe, szkoda, że tam ten butterfly'e wypadają. I w sumie mógł wypaść butterfly, nawet emerald, ale jest bayonet fade. Szkoda, że M9 fade, ale no, licznik kos jest nawet, ty, po 80 coś tam dało. Taki bajonecik fade, no.
Poważnie kosę trafiłeś.